Dwa słowa do kamery, Kosa.
No jest spoko, właśnie załatwiłem nam nocleg.
Znajdujemy się właśnie w naszej siedzibie tutaj w Warszawie. Odpoczywamy po dość ciężkiej podróży pociągiem. Mamy zamiar jeszcze trochę popracować. Rafał, która jest godzina?
Aktualnie jest pół do pierwszej, czyli już za niecałe dziesięć godzin rozpoczną się finały H L C w warszawskim centrum handlowym Blue City.
E, powiedz mi, e, Rafał, jest godzina.
Yy, po... Szósta.
Po, I wyspałeś się?
No trochę można by rzec, ale tak ogólnie to strasznie zimno jest.
No bo tutaj mamy, nie wiemy ile jest stopni, ale jest na, na, na pewno zimno, naprawdę. My, sami możecie sprawdzić, przyjeżdżając do Warszawy na Heyah Logitech Cybersport. E, no, to tyle. Do zobaczenia. Cześć, tutaj GameBake. Właśnie znajdujemy się przed wejściem na Heyah Logitech Cybersport Powered by Komputronik. Powiedz mi, Karol, jak ci się podoba impreza do tej pory?
Mi osobiście? Bardzo, bardzo fajnie. Pełno ludzi, w ogóle pełno komputerów, wszystkie gry najnowsze. I mam nadzieję, że będzie tak na każdej imprezie. Co jeszcze powiesz?
No ja dodam tyle, że bardzo dużo gra- graczy przyjechało na dzisiaj, dzisiejszą imprezę. E, dużo się dzieje i też mam nadzieję, tak jak Karol, że e, impreza będzie godna do końca jej chwil.
Dobrze, że mamy tu profesjonalistów i amatorów. Oby scena e-sportowa rozwijała się jak najbardziej.
Cześć Di!
Cześć.
Jak ci się podoba?
E, cała impreza czy Tekken?
Cała impreza.
Cała impreza, szczerze mówiąc, e, nie za bardzo się nią przejmuję, ponieważ przyszedłem tylko na Tekkena.
Ale jesteś oficjalnie, czy jakoś e, prywatnie przyszedłeś?
E, prywatnie, prywatnie. Nie mam co robić tak naprawdę dzisiaj, także jestem.
Ale pograsz w Tekkena.
Pogram, tylko że warunki są takie, jakich nigdy w życiu nie widziałem. E, wolę nie komentować.
Cześć dziewczyny! Powiedzcie mi, jak się czujecie podczas tych pierwszych kilku godzin od rozpoczęcia H L C?
Bardzo dobrze.
Pewnie ciężko jest tak chodzić cały dzień, co?
To się okaże dopiero wieczorem, <laughs> jak zabawi.
Dobrze. Na koniec, czy mógłbym prosić was o pozdrowienia dla czytelników naszego serwisu GameWeb?
Serdecznie pozdrawiamy czytelników.
Witam.
Siemasz.
E, jak wam się tu podoba u nas na imprezie?
A jest bardzo fajnie. E, ogólnie atmosfera jest bardzo fajna, no i czekam na następne rozgrywki.
Powiedz, co już grałeś?
E, grałem w Grida, przeszedłem do półfinału, e, czekam teraz na Koda, będę grać o drugiej.
I jak ci się udało na razie? Jaki wynik?
Na razie jeden pięćdziesiąt dziewięć na San Francisco, dużo ci to nie powie, ale, ale myślę, że jest dobrze.
Będziesz próbował jeszcze raz osiągnąć lepsze wyniki?
Nie trzeba, ponieważ już jestem w następnej rundzie, więc nie ma problemu.
A jak w kodach?
Koda, czekam na następną, na swoją, na swoją kolej, ale widzę, że rywalizacja jest taka średnia, bo większość najlepszych graczy gra już, tak więc myślę, że się uda przejść dalej.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak tam się podoba atmosfera panująca teraz?
Nie, no gitara, luzik, lajcik, fajnie, dużo ludzi, ten, no. No teraz ty. <laughs>
Nie, atmosfera jest ciekawa, ludzi jest sporo, ciekawych na pewno. Zobaczymy, jak dalej pójdzie w czasie gry.
Z daleka przyjechaliście?
Nie, no z Pułtuska akurat, no tam ile, czterdzieści, nie, sześćdziesiąt kilometrów.
sześćdziesiąt kilometrów.
Co się Państwu najbardziej podobało na H L C?
Nic.
Wszystko.
Atmosfera. Że jest Ameryka Army.
Ładnie przygotowane wszystko.
Dużo multimediów.
Ogólnie jest dużo rzeczy za darmo, atmosfera gamingowa i wszystko.
Dopiero żeśmy weszli, także jeszcze nie mogę nic powiedzieć.
Bardzo dobrze zorganizowana jest impreza.
Fajna zabawa.
No w ogóle może można sobie zobaczyć, jak profesjonaliści grają.
To mi się najbardziej podobało. Adrenalina mnie normalnie trzyma tutaj przy życiu.
Można zobaczyć prawdziwie bardzo dobrych graczy, no i pouczyć się trochę oczywiście.
Różnorodność gier, że to, że nie ma tutaj pojedynczego typu, tylko jest cały przegląd.
W głównej mierze rozgrywki Counter-Strike, naj, naj, najbardziej finał M Y M S F X.
Właśnie wróciliśmy z wielkiej imprezy, finałów Heyah, Logitech, Cybersport, Powered by Komputronik. RaFix, twoim zdaniem jak ona wyszła?
Według mnie impreza była bardzo godna, warto było tutaj przyjechać w tym roku do Warszawy na finały.
Moim zdaniem również. Zapraszamy następnym razem na kolejną imprezę z naszym udziałem.
Reżyseria. Scenariusz. Wystąpili. Czytał Jakub Dudkowski.